Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimRail. Naczelny informator SimRail się kłania, z tej strony Polski Hitman, a dzisiaj powiem Wam, jak uruchomić lokomotywę E186 134 TRAXX. Gdzieś umknęła mi. Dobrze, że tutaj jeden z widzów, niku nie pamiętam, ale pewnie będzie wiedział, o kogo chodzi. Dobrze, że to jeden z widzów mi gdzieś tam przypominał, suszył głowę tą lokomotywą, żeby nagrać poradnik do niej, więc jest i jemu możecie głównie podziękować za to, że mi o niej przypomniał, bo naprawdę nie wiedziałem, że jeszcze taka lokomotywa gdzieś tutaj służy. Ja myślałem, że ogólnie ja wiedziałem o niej, ale myślałem, że ona jest takim luźną lokomotywą tą zaopatrzeniową, czy coś takiego, która sobie jeździ. A tutaj właśnie, dla ciekawych, gdzie my jesteśmy, to jest, moi drodzy, scenariusz Katowice-Sędziszów z wagonami pasażerskimi. I właśnie tutaj sobie możemy wybrać tego traksika, żeby nam to pociągnął. Zaczynamy bodajże, jak dobrze mi się wydaje, z Krakowa. Kraków-Sędziszów, tak. No i dobra, no i jak się obsługuje takiego traxa? No, wejdziemy sobie najpierw do kabinki. Wejdziemy sobie do kabinki przez drzwi. Dzisiaj będzie krótki poradnik, bo ta lokomotywa jest dosyć prosta, ale lepiej wiedzieć niż coś sobie zepsuć sobie fan z gry. Zaraz jak sobie wejdziemy, no to tutaj sobie zmieniamy na baterię. Odpalamy sobie baterię. Pierwsze jest włączenie baterii z kabiną nieaktywną, a my potrzebujemy z kabiną aktywną. SHP już nam będzie mrugał, więc my sobie go zbijemy. Z tego co widzę, to w Traxie jest to tylko na A, jeszcze tutaj jest, dobra. Tak, jeszcze, ale głównie chyba jednak w Traxie tutaj maszyniści zbijają nogą na podłodze. W momencie, w którym już sobie zbiliśmy SHP, jak widzicie, lokomotywę mamy zahamowaną. Podnosimy sobie pantograf. On już się tutaj nam powinien podnosić. Tak, podnoszą nam się wszystkie, no ale niestety to no mamy tylko jedną możliwość. Chyba że jak damy opuszczenie pantografu, to opuści się najpierw jeden. Nie, opuszczą się wszystkie. No dobra, podnosimy sobie pantograf jeszcze raz i zamykamy sobie wyłącznik szybki. Zaraz koło podnoszenia pantografu. Powinny nam się włączyć sprężarki. Pewnie tak będzie, ale w tym czasie... O właśnie, włączyły się sprężarki. Sprężarki są nam potrzebne. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno. Sprężarki są nam potrzebne, aby odhamować skład itd. itp. Jak widzicie, mamy też zadajnik prędkości, czyli tutaj mamy jakby tempomat, ale ja dzisiaj nie będę o nim mówił. On jest tak samo podobny jak w Pendolino i tak dalej, więc tam macie pewnie informacje.
Na tą chwilę zaczniemy sobie odhamowywać skład. Dajemy sobie hamulec zasadniczy w pozycję jazdy i tym się nie przejmujemy. Jak chcecie, żeby się szybciej odhamowało, to napełnienie zwiększonym przekrojem sobie dajemy. Jak widzicie, skład nam się odhamowuje. Nie przejmujemy się, że on się zacznie staczać, dlatego że mamy zaciągnięty hamulec sprężynowy, który się odhamowuje za nami. Za chwilę wam to pokażę, jak odhamujemy sobie skład. To zakłócenie jest prawdopodobnie, o właśnie, ze względu na to, że odhamowywaliśmy bardzo szybko lokomotywę. Mamy skład odhamowany, zostawiamy to w pozycji jazda, bo za chwilę będziemy ruszać. Wybieramy sobie tutaj kierunek, chcemy jechać do przodu, więc wybieramy sobie kierunek przód i zluzować sprężynowy hamulec postojowy. Wstajemy sobie, żeby go zluzować. Tutaj go mamy, o, zwolnij hamulec sprężynowy i możemy sobie dodać gazu. Tu musicie pamiętać, że macie hamulec elektrodynamiczny, więc nie musicie zawsze hamować tym, jak macie już wyczute dystanse i tak dalej do stacji, możecie sobie hamować hamulcem elektrodynamicznym. Ja sobie spróbuję dojechać do stacji Kraków i tam wyhamować hamulcem elektrodynamicznym. Nie jest to daleko. Musicie pamiętać, teraz pokażę, jak przegniecie z gazem, nie wiem, czy mi się to uda. Jakbyście przegli z gazem, czyli silniki trakcyjne dostałyby za bardzo w dupę, no to w tym momencie to znowu musicie zamknąć, otworzyć wyłącznik szybki i go zamknąć, żeby się tak jakby z powrotem silniki mogły pracować od nowa, tak jakby, bo one się rozłączają w momencie, w którym dostają za dużo mocy, tak? A, no i musicie pamiętać, że w momencie, w którym dacie luzowanie, to nie możecie dać gazu, więc to musi być zawsze w pozycji jazda. Wtedy dopiero wam działa gaz, tak jakby. O. A propos hamulca dynamicznego. I widzicie, teraz sobie hamuję elektrodynamicznie i nie muszę używać jakby na razie hamulca tamtego, bo musicie pamiętać, że on się cały czas będzie napełniał, więc jak najmniej chcemy go używać, bo za chwilę będziemy musieli wypuszczać z niego powietrze itd. itp. To przysparza wiele problemów, lepiej sobie elektrodynamicznie hamować, starać się wyczuć tą traskę i tak dalej, i tak dalej, żeby było nam łatwiej.
Wjeżdżamy sobie w peron. Trochę długi to jest skład, dosyć fajny skład mi się wydaje. Postaram się go ograć na streamku. O, jak widzicie, nawet nam się chyba już z automatu podnosił nam się dwa do odpalenia lokomotywy. W momencie, w którym już odpalimy sobie ją elegancko, to nam się opuszcza ten przedni pantograf. Jest to też związane z kwestiami bezpieczeństwa. Jeżeli uszkodziłby się tylny pantograf, to nie poleci gdzieś tutaj do przodu nam na szyby, tylko sobie poleci w bok bądź do tyłu i nie będzie stwarzał aż takiego zagrożenia. Dlatego zawsze podnosimy tylny pantograf. Dla ciekawskich lodowe cukierki, własna robota. Dojeżdżamy sobie już, widzicie tam, tą sygnalizację musimy przejechać, bo my będziemy tam dalej jechać. Jak dobrze pamiętam, a raczej dobrze pamiętam, tak, 161 metrów jeszcze. Szybciej nie potrzeba jechać, bo tym elektrodynamicznym i już powoli możemy sobie zacząć hamować, czy to elektrodynamicznie, pyk, czuwak. No jak hamujecie tym, to wystarczy go tak przytrzymywać i on się coraz bardziej podciąga. No powiedzmy, że idealnie, no powiedzmy, że idealnie. I tutaj macie takie coś jak otwieranie drzwi. Czekajcie, bo... Halo? O, mieliśmy instrukcję. O! No. Otwieranie drzwi. Nie wiem, do jakich wagonów jest to, bo jak wiecie, te wagony, które aktualnie ze sobą macie podpięte, są na zasadzie sam sobie kliknij i samo się otworzy. O, widzicie, klikacie i wchodzicie przez drzwi. Więc nie wydaje mi się, żeby to miało jakiekolwiek zastosowanie, aczkolwiek dla immersji, nie wiem, możecie sobie wyobrazić, że one są normalnie są zablokowane i nawet jak ktoś kliknie, to nie otworzy, chociaż tak jest pewnie w momencie, w którym pociąg ruszy. No ale możecie sobie tam to otwierać i zamykać, co tak naprawdę wydaje mi się, że nic nie daje. Mordeczki, no na tym etapie wydaje mi się, że to już wszystko. Wszystko, moi kochani, mamy ogarnięte. Piękny poradniczek. Udało nam się ogarnąć Traxa. Jeżeli macie jakieś pytanie, piszcie w komentarzach, ja postaram się w miarę możliwości na nie odpowiedzieć. No i oczywiście zapraszam na streamy na Twitchu, kanał Polski Hitman, link w opisie, link na górze. Ja wam życzę szerokich torów, trzymajcie się, na razie, cześć.